Mamy wykazać, że taka dosyć groźnie wyglądająca, na pewno ogromna liczba jest podzielna przez siedemnaście. Przede wszystkim należy sobie uświadomić, w jaki sposób zapisujemy liczby podzielne przez siedemnaście. Chodzi oczywiście o liczby całkowite. Zatem taka liczba to musi być całkowita wielokrotność siedemnastki. Mówiąc inaczej, to musi być siedemnaście razy pewna liczba całkowita c. W naszym przypadku ta ogromna liczba jest dodatnia, zatem nawet ta liczba c będzie naturalna. Przypomnę, że w szkole w Polsce litera C, taka wielka litera C, oznacza właśnie zbiór liczb całkowitych. To jest troszeczkę inaczej niż na studiach, tam taka litera oznacza zbiór liczb zespolonych. Tu mała dygresja związana z tymi liczbami. Mianowicie na pierwszej stronie wybranych wzorów matematycznych wydanych przez C K E jest podana informacja, że pierwiastki stopni parzystych z liczb ujemnych nie istnieją. To jest oczywiście nieprawda, bo te pierwiastki jak najbardziej istnieją, tylko że poza zbiorem liczb rzeczywistych. To są właśnie liczby zespolone. Nazwijmy tę liczbę jako n i od razu tam, gdzie to możliwe, w dwóch przypadkach wyodrębnijmy czynnik sześć do potęgi dziewięćdziesiątej ósmej. Następnie wyłączmy ten czynnik przed nawias. To nam daje w nawiasie sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć, minus dwanaście, dodać dziesięć. Ta liczba w nawiasie to trzydzieści cztery. trzydzieści cztery to jest dwa razy siedemnaście, zatem przedstawmy dalej tę liczbę jako iloczyn dwójki, potęgi szóstki i siedemnastki. Teraz to już wiadomo, jeśli ten pierwszy iloczyn zapiszemy jako liczbę c, to jest oczywiście liczba całkowita, no to mamy to, co trzeba, czyli całkowitą wielokrotność siedemnastki.